Siema, z tej strony PyroDzejson. Dzisiaj sobie odpakujemy paczuchę od sklepu wybuchy kropka p l. Z kodem PIROBOMBA macie minus dziesięć procent zniżki. Zamówiłem sobie tutaj dwie malutkie wyrzutnie. Dodatkowo zostały dorzucone rzeczy do testu, także naprawdę panu Maciejowi dziękujemy. Także przechodzimy do otwierania. Tak, folia zdjęta. Widzę rzeczy fajnie zapakowane. Tak. Wypełniacz. Pierwsza rzecz to Gatling Scream Boom Whistling Z B S sto dwa, klasa F dwa, osiemdziesiąt cztery strzały. Gatlingi są naprawdę super, każdemu polecam. Partia dwa tysiące dwadzieścia trzy łamane na trzy. N E C, gdzie mamy osiemdziesiąt gram, osiemdziesiąt przecinek sześćdziesiąt pięć cztery grama. Kolejną rzeczą są kulki dymne. Ciekawe, bo nie widziałem takich wielkich kulek od Pyromaxa Big Smoke Balls P X sześć jeden jeden cztery. Trzy sztuki. Kategoria T jeden, urządzenie dymne. <laughs> N E C piętnaście gram. Chętnie sobie przetestuję. Nie widziałem nigdy takich wielkich kulek. Dwie małe kosteczki dziewięciostrzałowe od Triplexa, jest jedna Yellow Purple Peony i od Zoombooma Yellow Purple Peony, czyli to samo, dwadzieścia milimetrów. Od Zoombooma jest właśnie nowa, przetestujemy sobie. Lecimy na grubo, czyli Z B sześćset Zombie Attack pięć G, petardy pięciogramowe. Nie są to czarnoprochowce, kategoria F trzy. Kolejne petardy Crazy Robots, dwa gramy, każdemu dobrze znane, naprawdę super petardy, kategoria F trzy, S O jeden O zero zero dwa, dwadzieścia gram na opakowanie, naprawdę super petardy. Mamy kolejne mocne petardy od Private-, Privatexa, Achtung pięć G. Chciałem sobie właśnie kupić, żeby sobie je testować, kategoria F trzy. Super. Petardy Achtung Mini od Tropika P T dwa, dwadzieścia sztuk, cztery gramy na całą taką paczuszkę. Tych petard nikomu nie trzeba przedstawiać. Killer Bulldog X P dziesięć trzydzieści od Triplexa, petardy dwugramowe na P jeden, naprawdę fajnie dają.
Teraz już troszkę słabsze rzeczy. Petarda Zumbum, Black Mamba, to są czarnoprochowce Z B sześćset. Strzelałem z nich, są nawet spoko. Klasa F dwa, P X P dwieście trzynaście. Teraz mamy kosteczkę od Hestii. Jest to jedyny sklep internetowy, który ma bardzo dużo towaru z Hestii, także zapraszam, są tam naprawdę fajne rzeczy. Laser Attack, czterdzieści dziewięć strzałów, kaliber czternaście milimetrów. Można sobie zeskanować kod. Cyk, cyk. Co tutaj pisze? sto czterdzieści siedem gram. W sklepach nie widziałem tej kosteczki, ale sobie na pewno przetestujemy. Petardy Spider oraz petardy F P trzy z lądem ozdobnym. Teraz mamy Blitz Ramsy Mini. Naprawdę też spoko petardy, zero przecinek cztery grama. Jak na takie maleństwo to fajnie daje. Wyrzutnia Big Bang Cassiopeia, też nikomu nie trzeba przedstawiać. J W zero sześć, dwadzieścia milimetrów, szesnaście strzałów, N E C sto czterdzieści gram. Wyrzutnia Major od Klaska, tak samo bardzo dużo ich się sprzedaje, siedemdziesiąt dwa gramy, klasa F dwa. Ostatnią rzeczą mamy już wyrzutnię Exploder dziesięć od Tropika. Możecie sobie zeskanować. T B sto siedemdziesiąt siedem. Tu mamy dwieście czterdzieści gram neku. Tutaj mamy instrukcję, także naprawdę super. To już wszystko na dzisiaj. Ja bardzo dziękuję panu Maciejowi z wybuchów kropka p l za tą paczuszkę. Jest to naprawdę duża różnorodność produktów do testu. Przetestujemy, będziemy widzieć. Także ja Was jeszcze raz tam zapraszam z kodem PIROBOMBA macie minus dziesięć procent zniżki. Asortyment na tym sklepie się ciągle powiększa, są wprowadzane nowości, jest to nowiutki sklep. Także jeżeli macie również jakieś propozycje od siebie, co można byłoby dodać, co zmienić, dajcie znać. To było na tyle. Siemanko.